Możemy usiąść. Takie tempo jest, powiedzmy, dość intensywne. Można powiedzieć, że już jesteśmy w czwartym tygodniu. A więc powiedzmy dość szybko, ale pamiętajmy o jednej rzeczy, że dla Pana Boga czas nie jest tak do końca ważny. Ten czas my potrzebujemy. On czasami w życiu człowieka robi, powiedzmy, takie przewroty w tak krótkim czasie, że człowiek jest w szoku. I oczywiście tutaj jeszcze, jeśli chodzi o tą modlitwę, to powiem tak, że właśnie ta modlitwa uwielbienia, dziękczynienia, przeproszenia i prośby. I teraz jest tak, na takim klasycznym spotkaniu modlitewnym to musimy pamiętać, panuje zawsze porządek. To jak kiedyś będziecie się spotykać, więc jest osoba prowadząca i ta osoba prowadząca odpowiada za cały przebieg spotkania. Czyli na przykład jeżeli idzie blok modlitwy uwielbienia, to wtedy wszyscy uczestniczący powinni się podporządkować, nie? Bo nie, ja powiem wtedy, a ja mam wtedy powiem, że bo pięknie obrodziło mi pole, to dziękuję Ci, Panie, nie? Nie. Jeżeli jest modlitwa właśnie uwielbienia, to jest modlitwa uwielbienia. Jeżeli jest modlitwa dziękczynienia, to dziękczynienia, przeproszenia, prośby. Właśnie Pan Bóg, pamiętamy, jest Bogiem harmonii, to nie jest chaos. I modlitwa, ona też zawsze musi być uporządkowana. Uporządkowana i też zauważmy, że czasami jest tak, że na przykład ktoś chce zdominować spotkanie. Są osoby, które mają bardzo dużo do powiedzenia i są osoby, które nic nie mają do powiedzenia. Oczywiście każdy ma coś do powiedzenia, a zawsze trzeba, powiedzmy, uważać. Wcale to nie jest powiedziane, że jak ja coś nie wypowiem, to Pan Bóg nie usłyszy. On przede wszystkim patrzy na serce, na usta też, ale na serce. I też, jak będziecie kiedyś się modlić, oczywiście to modlitwa spontaniczna to nie tylko jest na spotkaniu modlitewnym, bo w domu też można, to zauważmy, jest człowiekowi wygodniej jest powiedzieć, użyć liczby mnogiej, nie? Czy na przykład za to, że często nie modlimy się, przepraszamy Cię, Panie. A zauważmy, że znacznie trudniej będzie powiedzieć za to, że często nie modlę się, przepraszam Cię, Panie. Nie? Czyli ja to mówię osobiście. Łatwiej jest nam się gdzieś zmieszać z tłumem, a znacznie trudniej jest po prostu, żeby to była moja modlitwa, a wszyscy na przykład przepraszamy Cię, Panie, włączają się i każdy w jakiś sposób widzi też siebie w tej modlitwie.
Siebie w tej modlitwie, przepraszam, z wszystkimi i siebie w tej modlitwie człowiek jakoś widzi, jakoś dostrzega. Tutaj też, powiedzmy, jak jutro będzie też taka modlitwa o uzdrowienie, to moi drodzy, tutaj zauważmy, jest taka rzecz, że powiem tak, często kiedy człowiek ma jakieś problemy, na przykład tutaj nasi bracia alkoholicy, o których mówiłem, jaki jest kluczowy przełom? Kiedy on stwierdza, że jestem chory i potrzebuję pomocy. I tak samo powiedzmy tutaj w życiu takim duchowym, na przykład te relacje powiedzmy z naszymi rodzicami, to jak kiedyś jakieś też, bo są w ogóle rekolekcje też takiego uzdrowienia wewnętrznego i wtedy można wejść zupełnie i zresztą żeby wejść tak w siebie, no, trzeba troszkę więcej czasu, ale kiedy człowiek właśnie widzi, że zostałem skrzywdzony i teraz takie dwie rzeczy. Uznanie tego, że jestem skrzywdzony, to nie jest osądzanie tej osoby, przez którą zostałem skrzywdzony. Bo na przykład jeżeli jest ojciec, powiedzmy, i tego ojca też nikt nie kochał, albo nie dał mu odczuć tej miłości, no to on po prostu nie potrafił też miłości przekazać innym. I to zupełnie, zupełnie nie była jego wina. I o tym też właśnie warto, bo powiem wam tak, że Pana Jezusa nie musimy się bać. Na modlitwie czy w sakramencie pokuty my Go niczym nie zaskoczymy. Nie ma czegoś takiego, że my przyjdziemy, a Pan Jezus powie, o choroba, nie? To ja myślę, że to była taka no nie no, ale to się człowiek zawiedzie, nie? No nie no, Pan Jezus zna nas i my Go naprawdę tam, powiedzmy, niczym nie przyskrzynimy Go, nie? On zna nas. On zna nas i wie, powiedzmy, dokładnie, czego nam potrzeba. Czego nam potrzeba i pomoże nam. Nie? Ale właśnie chcę, żeby człowiek z taką szczerością i to jest tak jak powiedzmy lekarz. Jak ktoś nie powie, że go tam łupie w krzyżach, no to lekarz nie wie, nie? No chyba że byłby jakiś wybitny, miał rentgena w oczach, ale póki co, no, jak człowiek nie powie, no to nie. Podobnie tutaj. Pan Jezus wie dokładnie, jak my przychodzimy, to On zna naszą historię nawet lepiej niż my sami. I wtedy, kiedy człowiek coś odda, wtedy tak naprawdę otrzymuje.
I drugi właśnie element, drugie prawo życia duchowego, bo właśnie jak słyszeliśmy o tej Bożej miłości, to każdy z nas widzi niezwykłość, coś pięknego. I powstaje pytanie, dlaczego ja tej miłości tak nie odczuwam na co dzień? I jedna rzecz, to co mówiliśmy, te fałszywe obrazy Boga przesłaniają nam Jego ten rzeczywisty obraz, a druga rzecz to jest grzech. Nie? Dzisiaj jest takie niemodne słowo grzech. Bardziej powiedzmy można było użyć słabość, niedoskonałość, ale grzech jest takie... My nie lubimy takich słów, nie? Załóżmy, że często jak ktoś na przykład coś ukradł, to powie, a zakombinowało się, a przywłaszczyłem sobie. Nie? I mamy takich wiele zamienników, które wyeliminują to słowo kradzież, bo jak kradnę, to jestem złodziej, nie? A to nie, absolutnie nie. I oczywiście grzech, możemy powiedzieć, tak zauważmy, jest tutaj o taka dość solidna granitowa ambona. I teraz tak, jeżeli byśmy tutaj przyłożyli naprawdę bardzo ciepłą dłoń, człowiek z tej strony nie odczuje. I grzech może, i grzech naprawdę zamyka człowieka na tą Bożą miłość. To, że człowiek tej Bożej miłości po prostu nie potrafi odczuć. I zauważmy, że dzisiaj jest też problem, bo wiemy, że choćby nawet tutaj warto wspomnieć o 5 warunkach dobrej spowiedzi. Zauważmy, że często jest tak, że pierwsza rzecz, najważniejsza, to człowiek musi uznać grzech. Ja powiem, że kilka razy zdarzyło mi się tak, że ktoś tam przyszedł, to były takie już starsze panie, no i pani mówi, że przyszła, ale nie ma żadnego grzechu. Nie, no to ja się w końcu już po dłuższej rozmowie pytam, to po co pani przyszła? A ona mi mówi, to jest naprawdę, a także mi się ksiądz wie, chciała odświeżyć, nie? I ja wtedy zawsze podaję świętą siostrę Faustynę, która mówi o nędzy swojej, nie? Ale dlatego, że ona tak siebie widziała. I patrząc na Jezusa, widziała siebie jako swoją nędzę. No, inna rzecz, że życzyć sobie takiej nędzy. Ale wiadomo, że grzech, taka najprostsza definicja to jest, że jest to świadome i dobrowolne przekroczenie przykazania kościelnego.
Ja często z dziećmi, tutaj nie będę ucinał tego, bo jeszcze ten kabel może się sprzydać, ale zauważmy, że to wygląda tak, nie? Powiedzmy, że między Panem Bogiem a człowiekiem na Chrzcie Świętym zostaje nawiązana taka piękna nić, którą nazywamy tak fachowo łaska uświęcająca. I teraz tej nici nic nie jest w stanie zerwać. Oprócz jednej osoby. Nawet nikt nam nie może zrobić. Nawet powiedzmy diabeł z wszystkimi swoimi zastępami nie ma takiej mocy. I tą nić człowiek sam zrywa. I teraz jak się to dzieje? Przede wszystkim właśnie grzech lekki osłabia. No i to jest ważna rzecz. Ale wiemy, że kiedy człowiek przyjmuje sakrament Komunii Świętej, to te wszystkie grzechy zostają zmazane i nawet jak ta linka się nam osłabiła, to ona zostaje wzmocniona. Więc zauważmy, dlaczego jest to ważne. Jeżeli ktoś na przykład ma takie możliwości, pragnienie jest codziennie, on rzeczywiście będzie zdecydowanie bliżej Pana Boga. I teraz grzech ciężki sprawia, że zostaje to zerwane. I teraz wyobraźmy sobie, że z człowiekiem, nie, jak tak się dzieje, człowiek zrywa, to powiedzmy, ja nie jestem żeglarzem, ale obserwując, to zauważmy, jeżeli łódka zostanie odcięta, to ona powolutku, powolutku dryfuje i oddala się. I zauważmy, że jeżeli człowiek chciałby przybić do brzegu, jego to będzie naprawdę dużo kosztowało. I im dłużej, my to niestety wiemy czasami z naszego doświadczenia, nie, że człowiek miał iść zaraz do spowiedzi, nie poszedł. Po 3 miesiącach mówi, kurczę, jak to powiedzieć, nie? A, to pójdę na następne święta. Nie? Na następne święta myśli sobie już rok. Ach. No nie, no co se ksiądz pomyśli, on jest taki fajny. My go tak lubimy, no jak ja mu powiem, że rok nie byłem, no to już pójdę naprawdę już po świętach, bo teraz jest kolejka. I tak robi się 3, 5, 10, 20 lat. Nie? I człowiek oddala się, oddala zupełnie nieświadomie. Ale jak podejmie tą decyzję i idzie do spowiedzi, to Pan Bóg dokonuje takiego cudu.
Na czym ten cud polega? Oczywiście to, że ten stan łaski uświęcającej, zauważmy, jaka jest moc sakramentu. Spróbujmy nagrzeszyć, może nie specjalnie, nie zachęcam do tego, ale na przykład jak ktoś nagrzeszy, to idźmy do najbardziej ulubionej przyjaciółki, przyjaciela, czy tam męża, żony i wyznajmy mu te grzechy, nie? A on powie nam, odpuszczam ci grzechy. No i co? I nic, nie? A idziemy do spowiedzi, przynajmniej ja mam takie uczucia, nie? I jak człowiek wstaje od kratek konfesjonału, to co? Nie ma tego. I co więcej, nawet już zupełnie do tego nie wracamy. I tego nie ma. Tu wyobraźmy sobie, jak na przykład ktoś jest modli się i na egzorcyzmach na przykład szatan może nas przetestować i zrobi nam rachunek z naszego życia. On świetnie to potrafi zrobić, ale na przykład grzechy, które były odpuszczone, i tu zaraz jeszcze jedną rzecz powiem, zadośćuczynione, i nie ma tych grzechów. Tak jak dla Pana Boga nie ma, nie, że On weźmie kajet i powie, oj, nie, nie, przyjacielu, tu było wtedy, nie ma. Nie ma żadnego kajetu. Odpuszczone, one po prostu tak jakby nigdy wcześniej nie istniały. I zauważmy, konieczność zerwania z grzechem. Nieczęsto jest tak, że niektórzy ludzie mówią tak, że o, księża to nie chcą mnie. To niestety często się dzieje, zwłaszcza za granicą, no bo nie mamy jak mieszkać i mieszkamy w jednym mieszkaniu, nie? No niestety, takie są realia dzisiaj. No i potem ktoś przyjedzie, spowiada się i ksiądz mówi, że nie mogę ci udzielić rozgrzeszenia. To nie dlatego, że Kościół ma skrzywienie na szóstym przykazaniu, tylko człowiek musi wyrazić chęć zerwania z grzechem. Nie? Czyli po prostu, bo to byłoby tak samo, jakby ktoś powiedział, proszę księdza, ja kradnę, ale dalej będę kradł, bo to jest mój styl życia już. Ja się nie modlę i ja dalej nie będę się w ogóle modlił. Jest dokładnie ta sama sytuacja. Ale jeżeli człowiek podejmuje taką decyzję, że koniec, wiadomo, inna rzecz, że może się znowu trafić, że jednak padnie, ale podejmuje decyzję koniec, idę do spowiedzi, to wtedy, nie, jak jest ta przecięta, to wyobraźmy sobie, jakbyśmy wzięli to i związali, to co się stanie wtedy? Ta linka stanie się krótsza, bo jest węzełek.
I tutaj właśnie są dwa takie wielkie łaski sakramentu pokuty. Pierwsza rzecz, stan łaski uświęcającej jest przywrócony i druga, człowiek jest bliżej Pana Boga. Bliżej Pana Boga. Dlatego, że całe niebo raduje się właśnie z tego jednego człowieka, który się nawraca. I często jest, jeśli chodzi o nawrócenie, nie takie, że my myślimy sobie tak. No jak to Pan Bóg, że na przykład mamy tą przypowieść o zagubionej owcy, o zagubionej drachmie, nie? I że większa radość jest z 99 niż z jednej. Otóż ja to kiedyś zrozumiałem. W taki prosty sposób wyobraźmy sobie, że mamy jakieś pieniądze. Nie? To się czasami zdarza. No i na przykład tam ktoś dostał wypłatę. No nie wiem, jaka jest tam wypłata w Austrii, jaka byłaby średnia? No niechby na przykład 1000 euro, nie? Bo ktoś tam tyle akurat. I teraz wyobraźmy sobie, że przychodzi do domu, wyciąga i ma 9. Kurczę, felek. I co wtedy? Kobiety oczywiście torebki, nie? Bo torebka jest podstawowym, no ale wszyscy kieszeni, nie? Szuka, szuka, stara się, tu, tam, siam. Jest, nie? I co? Cieszy się. Nie cieszy się z 9, które miał w kieszeni, tylko cieszy się z tego jednego, co było zaginęło, a odnalazło się. Nie? I taka właśnie jest radość z każdego grzesznika, który się nawraca. I tutaj właśnie kluczową rzeczą i rzeczą, której nie da się niczym zastąpić, jest sakrament pokuty. I zauważmy, że człowiek, jeżeli porządkuje swoje życie, to kluczowym elementem jest dobra spowiedź. Każdy przynajmniej raz w życiu powinien przeżyć taką generalną, mówię celowo raz w życiu, bo jak ktoś na przykład co miesiąc ma spowiedzi z całego życia, no to to też nie jest, powiedzmy, za dobre, bo znaczy, że coś było niedobre, skoro do tego powraca. Ale właśnie to takie oddzielenie się od zła, od grzechu. A więc człowiek musi sam powiedzieć, że ja z tym, co złe, nie chcę mieć do czynienia. I tu jest oczywiście na tym etapie jeszcze coś takiego bardzo ważnego jak zadośćuczynienie.
Oczywiście ja śmiem powiedzieć, zauważmy, że dzisiaj niestety z tym jest, o ile powiedzmy tam postanowienie poprawy o tyle, o ile, to na przykład wynagrodzenie. Zauważmy, że to nie jest sprawa rozwiązana, że ktoś na przykład weźmie komuś zegarek, bo nieroztropnie sobie tu położył, tylko i poszedł, wyspowiadał się, ukradłem zegarek i już jest w porządku. Nie. Dopiero wtedy, kiedy ta rzecz zostanie oddana. Wtedy dopiero powiedzmy jest taka w pełni, że tak powiem, sprawa rozwiązana. I zauważmy, że często jest tak, że człowiek wraca do jakiegoś grzechu, ale wraca dlatego, bo nie zostało to naprawione, nie zostało zadośćuczynione. I to jest, powiedzmy, jeden taki poziom. Oczywiście to jest podstawowy, to na poziomie właśnie takiej łaski sakramentalnej. Nie? A więc jeżeli człowiek rzeczywiście chce spotkać Jezusa, to musi być jego serce czyste. Ale jest jeszcze druga rzecz, że grzech pozostawia coś takiego, jak są takie skutki grzechu. I część skutków, powiedzmy, my z jednej strony jesteśmy przyczyną grzechu, ale jesteśmy też ofiarami grzechu. I czy zawinionymi, czy niezawinionymi, to jest inna sprawa. No ale na przykład jak ktoś nas kopnął w kostkę i nam złamał, ale zupełnie zrobił to przypadkowo, no to powiedzmy, to nie pozbawi to nas bólu i powiedzmy gipsu na nodze. Nie? Bo niestety będziemy skutki tego musieli w jakiś sposób ponosić. I tak samo człowiek jest dotykany w różny sposób grzechem innych ludzi. Nie? Na przykład często jesteśmy dotykani i też dotykamy na przykład językiem. Nie? Czasami zdarza się, że ktoś kogoś obmówi albo rzuci oszczerstwo. Nie? Zwłaszcza to się zdarza nam Polakom, bo ja powiem, że jak właśnie byłem tak kiedyś na TZ w Brukseli, nie wiem jak tutaj, ale ja byłem w szoku. Idziemy ulicą wieczorem, a ci ludzie są w ogóle nie za okna nie pozasłaniane.
I ja się tam pytam tych, oni mówią, ale po co? No my nie zasłaniamy, bo nie ma potrzeby. Sąsiadów naprawdę zupełnie nie interesuje, co my robimy, nie? Tam nie ma, że powiedzmy nie patrzą i o, idzie. Tego nie i potem, a nie, no każdy ma swoje życie, to ma i plusy, i minusy. Ale często właśnie człowiek na przykład jest w ten sposób raniony. I zauważmy, że tutaj z kolei właśnie tu była pokuta, wynagrodzenie, a jeśli chodzi o to, że doświadczamy, to jest przebaczenie. Oczywiście znowu przebaczenie tak szkoleniowo moglibyśmy podzielić na dwa etapy. Takie powiedzmy jakoś potoczne, a że powiem, a przebaczam ci. Ale jest znacznie cięższe i ważniejsze, to jest przebaczenie z serca. Nie? Z serca, czyli definitywnie powiedzmy ta sprawa ulega w moim życiu przemiany. I nie na zasadzie, że ja zapominam, tylko na zasadzie takiej, że ja wiem, że tak było, ale ja na to patrzę już zupełnie w innym świetle i nie cierpię. Nie, bo często ktoś mówi tak, nie, proszę księdza, ja naprawdę, ja już przebaczyłem. No nie przebaczył ktoś, nie? Bo te łzy, one pokazują prawdę. Prawdę, że jeszcze, powiedzmy, ten proces trwa. Ten proces trwa i też przebaczenie to nie jest jednorazowy taki moment. I przebaczenie naprawdę to jest taki element, który naprawdę otwiera na oścież serce. Pierwsza rzecz to jest właśnie ten grzech i wiemy, że jest kryzys, nie? Kryzys ze spowiedzią i przez to jest też kryzys w ogóle takiego życia duchowego. Nie? To tak samo zauważmy, że pokój, pierwsza rzecz jest na poziomie serca. Jeżeli widzimy na przykład dzisiaj to, co się dzieje, oczywiście ja myślę, że nawet nikt z nas tak do końca nie jest świadomy zagrożenia. Ja to mówię czasami, że to tak przypomina dzisiejszy świat, nie jak tutaj byłaby przepaść, a my jesteśmy z zawiązanymi oczami, chodzimy sobie, uśmiechamy się, tak byśmy w ogóle nie byli świadomi, że jeszcze jeden krok i będzie koniec. Nie, my żyjemy w takim świecie, że wszyscy nam mówią, że jesteśmy, nie, tak w Polsce mamy tam 1000 żołnierzy, ale jesteśmy super bezpieczni. Nie? Ciekawe, na poziomie słów to tak, ale konkretów to żadnych.
Żadnych, nie? Ale my lubimy, że jest dobrze, jest spokojnie, jest w porządku i koniec. Nie? Ale tak to wygląda. I nie da się tego żadnymi paktami, żadnymi tam sankcjami. Ja tam zupełnie nie mówię, czy to jest potrzebne, czy nie jest potrzebne, ale nie da się tak naprawdę wprowadzić takiego do końca prawdziwego pokoju, nie? Bo pokój prawdziwy tylko może dać Jezus. I widzimy, prosta sprawa. Ja to zawsze mówię, jak mam śluby małżonkom, ja zawsze daję Pismo Święte i różaniec. I mówię tak, że jak się będziecie modlili, to jestem w stanie na małżeństwo dać gwarancję, że będziecie zawsze szczęśliwi. No ale właśnie jak będziecie się modlili. Jeżeli człowiek się modli, to Pan Bóg właśnie jakoś przemienia, Pan Bóg kształtuje jego serce. I oczywiście, moi drodzy, pamiętajmy, że właśnie tak jak odnowa naprawdę jest czymś pięknym, jest czymś cudownym, choć wymaga i człowiek czasami musi zmierzyć się z takimi trudnymi sprawami, ale zauważmy, że wtedy staje się kimś zupełnie innym, wolnym. Wolnym. Zauważmy, że na przykład dlaczego często ludzie się boją o swoje życie? Bo są na przykład uwikłani w grzechy, nie? Że jak będzie koniec świata, to pójdę do piekła. No to wiadomo, będę swojego życia bronił do końca. Ojejku, co by było? Nie? A jeżeli człowiek jest wolny, to nic się nie dzieje, a mniej się stresuje, mniej przeżywa, po prostu żyje w takiej wolności. Ta wolność sprawia taką przestrzeń, że ten człowiek jest naprawdę, naprawdę szczęśliwy. I teraz, moi drodzy, będzie przerwa.